Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Akademii Gitary, w którym pokażę Ci, jak grać na gitarze tak zwaną klasyczną pozycją lewej dłoni. Jest to czwarty odcinek z serii Nauka gry na gitarze od podstaw dla kompletnych samouków i całą serię można oglądać na dedykowanej playliście, która wyświetla się tutaj u góry oraz link do niej również w opisie filmu. Zapraszam do oglądania.
Akademia Gitary.
Tak wygląda granie przy użyciu klasycznej pozycji lewej dłoni. Charakteryzuje się ona tym, że kciuk umiejscowiony jest z tyłu gryfu, nadgarstek jest wygięty, a palce mocniej oplatają szyjkę gitary od strony strun. Ta pozycja świetnie nadaje się do ogrywania wszelkiej maści skal. Zwiększa ona również rozstaw palcy na podstrunnicy oraz za jej pomocą dużo łatwiej będzie nam ruszać małym palcem po gryfie. Można powiedzieć, że jest ona również niezbędna do ogrywania akordów barre, czyli tak zwanych akordów z poprzeczką. Mimo tylu zalet nie jest ona pozbawiona wad, a jej największą wadą jest przede wszystkim trudność w jej nauczeniu. Pozycja klasyczna od luźnej jest o wiele trudniejsza. Oczywiście dzieje się tak dlatego, że w pozycji klasycznej musisz zwracać uwagę na bardzo wiele rzeczy jednocześnie, aby grać tą pozycją skutecznie. Pamiętaj, że jeżeli nauka tej pozycji okaże się być dla Ciebie zbyt trudna, to możesz w dowolnym momencie wrócić do tego odcinka i nadrobić zaległości. Mówię to z pełnym przekonaniem, ponieważ wiem, że większość, zdecydowana większość prostych utworów, których się uczy na początku nauki gry na gitarze, korzysta raczej z tej pozycji luźnej, zawartej w poprzednim odcinku. Naukę tej pozycji rozpoczniemy na najcieńszej strunie i jej progach po kolei piątym, szóstym, siódmym, ósmym. Aby złapać tą pozycję, należy przyłożyć kciuk lewej dłoni na połowie szerokości gryfu, mniej więcej na wysokości piątego i szóstego progu, tak jakby się chciało przyłożyć kciuka do czytnika linii papilarnej. Następnie należy wygiąć nadgarstek, przesuwając przedramię nieco do przodu. Pora teraz ułożyć nasze palce na progach. Pamiętaj, że zawsze robimy to czubkiem palca. No dobrze, zacznijmy od palca wskazującego na piątym progu. Palec środkowy ustawimy na progu szóstym, palec serdeczny na progu siódmym i na koniec mały palec na progu ósmym. Prawidłowo złapana pozycja klasyczna charakteryzuje się tym, że palec środkowy oraz serdeczny dociska progi prostopadle do płaszczyzny strun, a palec wskazujący oraz mały niejako dociskają struny, rozchylając się na boki, tak jakby się rozszerzały.
Warto napomknąć, że właśnie w tym palcu wskazującym oraz małym będziemy dociskać nieco po boku opuszka palca. W zależności od tego, na których strunach grasz, musisz inaczej ustawić swój nadgarstek oraz palce. Granie na cienkich strunach charakteryzuje się tym, że mniej wyginamy nasz nadgarstek, za to bardziej musimy mieć zgięte nasze palce, aby móc chwycić te cienkie struny. Za to granie na grubszych strunach charakteryzuje się tym, że musimy wyciągnąć więcej tego nadgarstka do przodu, czyli niejako go bardziej wygiąć, oraz nasze palce również muszą się wyprostować nieco w swoich stawach, aby móc dosięgnąć tych grubszych strun. Jeżeli twoja lewa dłoń i jej ułożenie wygląda teraz nieco inaczej niż to, które prezentuję na ekranie i omówiłem chwilę wcześniej, to wiedz, że robisz coś nie tak i należy to poprawić. Myślę, że to jest doskonały moment, aby teraz omówić sobie popularne błędy, które zdarzają się w momencie nauki gry za pomocą klasycznej pozycji lewej dłoni. Pierwszy błąd, który zdarza się prawie zawsze początkującym gitarzystom samoukom, to układanie pozycji klasycznej, ale tak na pół gwizdka, czyli mamy tą niby pozycję klasyczną, ale ona też bardziej przypomina tą pozycję luźną. Pamiętaj, musisz dokładnie ułożyć ją tak jak pokazuję, bo inaczej nie będzie ona ułatwiała gry, a będzie tylko przeszkadzała. Następnym bardzo poważnym błędem jest trzymanie naszej dłoni zbyt daleko od krawędzi gryfu lub trzymanie jej pod złym kątem. Chodzi tutaj o to, jeśli nasza dłoń się oddala od krawędzi gryfu, to w tym momencie nasze palce nie są w stanie dociskać strun do progu pod odpowiednim kątem i z pełną siłą. Dzieje się tak dlatego, że do dociśnięcia struny do progu potrzebna jest wspólna siła każdego stawu w naszym palcu, a w momencie, kiedy oddalamy się, to nie jesteśmy w stanie tego zapewnić i przy okazji jeszcze dociskamy w sposób tak zwanego płaskiego palucha. I tutaj zły kąt naszej dłoni przejawia się na przykład tym, że odcisk pierwszego palca jest w dobrym miejscu, a za to odcisk naszego małego palca oddala się od krawędzi gryfu, w związku z czym mały palec ledwo w ogóle dosięga do strun. Pora na małą sekcję z tłumaczeniem, sekcję, w której pokażę Ci w praktyce, jak używać właśnie tej luźnej pozycji lewej dłoni do grania. I teraz odbędzie się to poprzez bardzo popularne w świecie gitarzystów ćwiczenie nazywane pajączkiem, czyli gramy palec po palcu, próg po progu i to przypomina chód pajączka. Czyli samo ćwiczenie w sobie wygląda tak. I już spieszę z wyjaśnieniem, jak powinno się prawidłowo je wykonywać. Ale zanim to zrobię, przypomnijmy sobie tą postawę lewej dłoni, kciuk z tyłu gryfu, palce do przodu, wyginamy nadgarstek tutaj do przodu i kładziemy palce na najcieńszej strunie, wszystkie naraz. Pamiętaj, aby tutaj być w miarę Blisko krawędzi gryfu naszą dłonią, nie oddalaj się za daleko, bo będzie ci trudno dosięgnąć. I każdy palec musi być lekko zgięty, tutaj dwa środkowe palce wbijają się prosto w gryf, a te dwa skrajne rozbiegają się na boki. Można powiedzieć, że zezują. I tak powinno się to grać. I dla jeszcze większej dokładności pamiętaj, aby zachować tą pozycję przez całe ćwiczenie. Pokażę Ci, jak często wykonuje się to ćwiczenie źle. Czyli teraz źle, czyli niejako moja dłoń wędrowała takim oto ruchem, a dobre wykonanie będzie to trzymanie dłoni w stałej pozycji w taki oto sposób. I teraz już spieszę z wyjaśnieniem, jak to zagrać. Będziemy grali po kolei progi piąty pierwszym palcem, szósty palcem drugim, siódmy palcem trzecim, ósmy palcem czwartym i z powrotem siódmy palcem trzecim, szósty palcem drugim i piąty palcem pierwszym. Czyli gramy tam i z powrotem. I teraz tak, cóż, aby zacząć, układamy wszystkie palce, tak jak wcześniej mówiłem, wzdłuż linii. Właściwie możemy już dociskać te progi. I teraz, cóż, żeby zagrać piąty próg, muszę podnieść palce drugi, trzeci i czwarty leciutko do góry, żeby były blisko struny, gotowe do akcji. Czyli to wygląda tak. Teraz, cóż, jak już mamy coś takiego, patrz, tu musi być nad struną, nie? Nie możemy tak grać. Pamiętaj, nad struną, żeby zostały, to jest szalenie ważne. I możemy grać już piąty próg. Po jego zagraniu jesteśmy gotowi na szósty próg. Zagrajmy go na 3-4, wykonując ruch dociśnięcia tego progu i uderzenia struny, czyli piąty próg, 3, 4, 3, 4. Następne tak samo, 3, 4. Zauważ, że gram to pozostawiając te palce na progach, które już zagrałem. To jest bardzo mądre i przy powrocie tego ćwiczenia takie zachowuje się to wszystko tak, jakbym zostawił sobie drogę powrotną, a jeżeli bym grał tak, to tak jakbym palił za sobą most, wykorzystując takie popularne powiedzenie. Czyli gram tak, 3, 4, 3, 4, 3, 4. I oczywiście po prawej stronie progu każdy palec lekko tutaj od góry łapie zawsze, tak aby było mi łatwiej. Powrót tego ćwiczenia wygląda tak. Skoro mam ósmy próg, to muszę zagrać małym palcem na ósmym progu. Następnie, aby zagrać siódmy, lekko luzuję palec, on sam się troszkę odciśnie od tego swojego progu i mogę zagrać kolejny. Czyli tak, lekko luzuję. Jeżeli zrobię to intencjonalnie z dużą siłą, jest możliwe, że on odskoczy bardzo daleko. Tak, luzuję 3, 4. Następne palce tak samo 3, 4, 3, 4. I to ćwiczenie można grać absolutnie w każdym miejscu na gryfie, na przykład tak, z powrotem.
Można w kółko na jednej strunie. I różne kombinacje świat widział tego ćwiczenia, tak prawdę mówiąc. I więcej o tym ćwiczeniu mogę Ci powiedzieć na jednym z moich pierwszych odcinków na tym kanale, gdzie pokazałem trzy warianty grania pajączka, więc serdecznie zapraszam. Pamiętaj o tym, aby wykonywać moje polecenia najdokładniej jak tylko potrafisz, ponieważ to właśnie od tego będzie zależało, czy uda Ci się nauczyć grać na gitarze poprawnie, czy też może nauczysz się niedokładnie, przy okazji nabawiając masy złych nawyków, które jest potem bardzo ciężko wyplewić i zastąpić je tymi dobrymi, takimi z poprawną techniką gry. Pamiętaj, aby zadbać o komfort podczas ćwiczeń. W momencie, kiedy poczujesz, że twoje palce nie zachowują się tak, jak powinny, poczujesz spięcia w dłoni lub ból w palcach, to wiedz, że wykonujesz ćwiczenia w jakiś sposób nieprawidłowy. Jeśli chcesz się upewnić, że wykonujesz zadane przeze mnie ćwiczenia w sposób prawidłowy, to dołącz do mojej gitarowej klasy, która jest dostępna dla patronów wspierających kanał Akademii Gitary. Zostając patronem, otrzymasz ode mnie wiele przydatnych do nauki materiałów oraz przede wszystkim dostęp do nauczyciela gitary, który chętnie Ci pomoże i zawsze szepnie dobrą radę do ucha. Mam nadzieję, że ta lekcja była dla Ciebie przydatna i dzięki niej Twoja technika lewej dłoni poszybowała mocno do góry. Jeśli tak, to bardzo się cieszę i jednocześnie zapraszam Cię do kolejnego odcinka, który będzie tyczył się tematu opalcowania, czyli wybierania konkretnych palcy do zagrania konkretnych progów na gitarze, co ułatwia granie poszczególnych utworów i ćwiczeń. Odcinek wyświetla Ci się teraz na ekranie. Ja jestem Szpon, Ty oglądasz w Szponach Gitary. Życzę Ci miłej nauki, do zobaczenia, cześć!